Także cześć, witajcie w kolejnym filmie, ja jestem Szymix i dzisiaj witam się z wami z naszego pokoju, apartamentu w Jarosławcu. Tak jak możecie zobaczyć, tak się prezentuje. Przed chwilą zresztą go też mogliście zobaczyć. I co, w ogóle dzisiaj sobie też na tym vlogu przetestujemy yy, restaurację, ponieważ jesteśmy tutaj drugi dzień i jedzenie się też nieco zmieniło. Pokażę wam zresztą, mamy ogromny balkon ciągnący się odtąd, w sensie taras, tak się ciągnie i jest tam w sypialni również możliwość wejścia na niego. Jak w ogóle oceniasz hotel? Mi się ogólnie mega podoba. Jesteśmy tutaj drugi raz. Jak się ogólnie podoba?
Bardzo fajne.
No, moim zdaniem jest spoko. Jest tutaj mega dobre jedzenie, które sobie dzisiaj...
Ale jedyny minusik, y, widzieliście to na y, pięćdziesiąt.
Tak, bo w ogóle tutaj też właśnie nagrywaliśmy jeszcze przedtem pięćdziesiąt ekstremalnych wyzwań, które wleci na kanał oraz nagrywaliśmy dwadzieścia cztery godziny jemy emoji.
No.
I jeszcze trzeci film, którego nie będziemy na chwilę obecną zdradzać, ale dokończę.
I ja, okay, ale ja z tego, co właśnie mówiłem, to mi, to mi się właśnie kojarzy, że powiedziałem osiem i pół na dziesięć, dlatego że e, na śniadaniach, na obiadach po prostu są duże kolejki i czasami mokre naczynia, to też przeszkadza.
Tak, znaczy... Znaczy nie, no bo wiecie, to jest o, ogromny hotel, tak? Tutaj jest pełno ludzi, ale jedzenie naprawdę oddaje, jest mega dobre. Zresztą dzisiaj będziecie mogli okazję je zobaczyć prawdopodobnie, jak mi się to uda nagrać, ale nie wiem, zobaczę. Ewent- na pewno je ocenimy sobie na tym vlogu i przetestujemy, też jeśli mi się uda e, tutaj wziąć to. Więc e, naprawdę fajnie, jeśli, jeśli jesteście tutaj nowi na tym kanale, to zachęcam was do zostawienia subika, żeby, jeżeli takie filmy wam się podobają, oraz łapeczkę w górę, żeby też w ogóle właśnie żadne inne, inne filmy was nie omijały, ponieważ filmy są naprawdę ciekawe. Komentujcie, ponieważ ja właśnie odpisuję, lajkuję i spełniam e, oczekiwania na temat właśnie filmów, jeżeli byście jakieś chcieli. Dobra, widzę, tak więc opuściliśmy nasz hotel i już przed nami jest morze. Idziemy właśnie na plażę, zobaczymy jak obstawiasz, będzie śnieg czy nie na plaży.
Tak.
Mi się wydaje, że nie. Za chwilę wam nagram i zobaczycie, jak prezentuje się morze. W sumie tak samo, ale...
I idziemy w stronę plaży Dubaj, tak się to nazywało, plaża. Dokładnie, śniegu nie ma za dużo, praktycznie w ogóle. Jest normalnie śnieg, jest normalnie piasek. O, <laughs> by się właśnie walił. Więc za dużo wam pewnie nie będziemy nagrywać, no bo zresztą praktycznie w vlogach widzieliście stąd. Ale zresztą jeszcze wam pewnie jakieś przebitki w tej chwili nagram. Jeśli chcecie więcej, to zapraszam was do vloga. Link macie w opisie. I my za chwilę będziemy wracać do hotelu, ale zanim to też wam coś nagram ogólnie z miasta i z plaży. Dobra, jednak widzę, cofam faktycznie tam, w tamtej części za nami była znikoma ilość tego śniegu, aczkolwiek tutaj jakby no plaży praktycznie tutaj w ogóle nie ma, jest cała pokryta śniegiem. Tam jeszcze zresztą mogliście z tego zobaczyć przebitkę. Już zresztą idziemy do góry, bo już się tak nieprzyjemnie po tym chodzi. Faktycznie, bo jak jest część tego piasku, to już mam go pełno w butach. Więc, więc wchodzimy do góry i wam jeszcze nagram yy, przebitki z miasta, a później już się widzimy w hotelu. Zobaczyliście już tutaj w sumie plażę wam nagrałem, z miasta wam tutaj zresztą też już nagrałem, no wszystko jest pozamykane, wiadomo, że to wszystko działa sobie w lato i tak dalej, więc my już po prostu będziemy powoli wracać do hotelu i tam się już z wami widzę. Dobra, mały update'ik, sorry, że z taką fryzurą, ale wróciłem dopiero z basenu. Wybieramy się teraz na obiad. Obiadu, kolację już w sumie mamy godzinę siedemnastą czterdzieści. Wybieram się na obiad, a z wami się pewnie widzę mm, albo dzisiaj wieczorem, albo już jutro rano, jak będę się z wami żegnał, bo będę szedł nagrać kolejny film. I co, ja się idę szybko okąpać, idziemy na obiad i właśnie, a propos, ponieważ ja wcześniej wspominałem, że zrobiłem sobie recenzję tego jedzenia i ja jeszcze spróbuję tutaj przynieść. Mm, mieliśmy, była wcześniej zupa, jeszcze takiej, powiedzmy to ala przystawka. Była wcześniej zupa, ale zabrakło makaronu. Trochę słabo, nie? No bo jakby nie patrzeć, no pięciogwiazdkowy hotel, a zabrakło makaronu, więc trochę lipa. Bo to było od trzynastej trzydzieści, ja tam przyszedłem o czternastej trzydzieści, więc no słabo. Ale co, zobaczymy teraz na obiedzie tym takim głównym, co tam będzie i albo wezmę telefon i to nagram, bo jest naprawdę mnóstwo ludzi, albo po prostu właśnie przyniosę sobie tutaj do pokoju też później i po prostu to razem z wami spróbuję ocenić. Więc ja się z wami widzę pewnie po obiedzie albo podczas recenzji.
Dobra, widzowie, ja nie wiem, czy mnie słychać, ale tak jak możecie zobaczyć, wziąłem sobie stripsy oraz ziemniaki. Przetestujmy sobie to na szybko i skosztujmy. Pierw te stripsy, ogólnie jesteśmy tutaj drugi dzień i ja je jadłem, tak więc oceniam je całkiem okej.
Ten sos curry jest bardzo ostry.
Dobra.
No.
Puree ziemniaków. To jest dobre. No, można sobie tego w ogóle brać ile chcecie. I nie wiem, czy mnie słychać, jak już mówiłem. Ale sorry, no. Chyba mega dobre moim zdaniem.
No.
Curry weźmiemy sobie i przetestujmy od razu. Uwaga. Mega ostre.
No tak, zależy, nie wiem, czy lubisz ostre.
Ja nie lubię, ale to jest mega dobre.
Ostre, ostre.
Kurczak, curry z ryżem, mega dobre.
Mhm.
Widzowie, mega, mega dobre. Polecam przyjechać, chyba, nawet się da chyba na sam obiad, nie? Czy nie?
To jest chyba tak. Nie pamiętam, ale
Będzie mój brat, ale...
może się zapytać.
Nie ma, no. Nie. Gdzie my zajadamy i ja się z wami już widzę w pokoju. Dobra, mamy są jeszcze pizzę i hot doga. Zresztą tego raczej nie będę testował, no bo raczej każdy wie, jak smakuje pizza i hot dog. Chociaż ta pizza jest mega dobra. Robi ją taki Włoch, mimo że ona nie jest włoska, bo ma grube ciasto. To jest mega, mega dobra. Te hot dogi też robi, więc to bym ocenił razem osiem na dziesięć.
Ale piczka nie polecam, bo jest bardzo słodkie, naprawdę.
No, picie takie średnie.
To zależy, jakie się weźmie, ale nie, z automatu, no, tak średnio.
No, takie automaty są, no. Tak, tak więc ogólnie to okej. Ogólnie ocenka jest na razie okej. Dobra, widzę, mogliście zauważyć, piłem sok, był tam automat z sokami. Tak jak już brat wspomniał, one są mega słodkie, tak więc mm, no, za dużo się da, jeżeli wypijesz za dużo, da się łatwo przesłodzić. Pizza, hot dog, klasyk, mega ogólnie dobra jest pizza. Robił ją Włoch, tak jak już powiedziałem. Czy curry, ryż curry też mega dobry. Ocenka taka dziewięć na dziesięć. No i stripsy z ziemniakami, no to zwykły kurczak tak naprawdę w panierce i pire z ziemniaków również mega dobre. Ja się z wami żegnam, ponieważ jest już ciemno. Tak więc to był taki dzisiejszy luźny vlog. Jeśli chcecie zobaczyć różne atrakcje w tym hotelu i tak dalej, zapraszam was do linku, do opisu. Tam macie link do poprzedniego filmu, w którym właśnie nagrywałem cały ten hotel i tak dalej. Pokazywałem, z tego co pamiętam, że jest tutaj właśnie bilard i jakieś różne inne ciekawe atrakcje. Także zapraszam was do tego filmu. Ja się z wami żegnam, jutro lecę nagrać kolejny, już ostatni film. Pojutrze stąd wyjeżdżamy. Trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie. Do następnych i siemano.